Flag and count all the reasons we are the champions. There ain't no turning, turning back. Saying, oh, can't you taste the feeling? Feeling. Saying, oh, we all together singing. Look how far we come now, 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 now. There's beauty in the unity we found. I'm ready, I'm ready. We still got a long way, but look how far we come now, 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 now.
Pierwsi kibice obserwują rozgrzewających się piłkarzy. W tym meczu reprezentacja Argentyny zmierzy się z biało-czerwonymi. Zapraszamy, zapraszamy na relację ze stadionu Wołgograd Arena. Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski.
Mamy przyjemność zaproszenia na spotkanie, które zapowiada się bardzo interesująco.
To prawda, występ na mundialu to dla piłkarzy ukoronowanie reprezentacyjnej kariery i dziś pokażą, jak bardzo chcą wygrać.
Polska i Argentyna nie miały dotąd wielu okazji do spotkań, a te mecze, które się odbyły, w większości przegrywaliśmy. Zresztą to dawne dzieje.
Przez wiele lat Argentyna była czołową drużyną globu, podczas gdy my byliśmy w głębokim kryzysie. Czy dziś zespoły są na porównywalnym poziomie? Ja mam nadzieję, że Polska jest w lepszej formie i udowodni to za chwilę na boisku.
Skład Argentyńczyków na ten mecz teraz na naszych ekranach. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Marcos Rojo. Ależ to była fantastyczna obrona. Argentyna wznowi grę z narożnika boiska. Rojo nad poprzeczką nieco przestrzelił.
Ładnie się złożył do tego strzału, ale nie zdołał skierować piłki nieco niżej.
Sędzia Sędzia przerywa akcję i popatrzmy. Bywa, że trzeci mecz grupowy jest meczem o honor. Jednym z ciekawszych było spotkanie Rosji z Kamerunem podczas Mistrzostw Świata w dziewięćdziesiątym czwartym roku.
Podczas meczu w Palo Alto Oleg Salenko ustanowił rekord pięciu bramek w jednym meczu Mistrzostw Świata i został królem.
Był faul, będzie rzut wolny, jak go wykorzystają. Wyraźne przesłanie sędziego. Nie pozwolę na taką grę.
Daje żółtą kartkę, ale gracz nie protestuje.
Ulala, ale zaimponował teraz umiejętnościami. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Klik.
Błaszczykowski. No zobaczmy. Kuba Błaszczykowski! Musi bardzo uważać. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. I będzie rzut rożny dla Polski. Piłka dośrodkowana z... Klik! Ach, zupełnie mu nie wyszła ta główka.
Teraz patrzy i pewnie się zastanawia, jak to się stało. Źle obliczył lot piłki albo ruch głową, albo jedno i drugie.
Milik. Atak biało-czerwonych. I po odbiorze strata piłki. To już ostatni mecz fazy grupowej, a zespół gości ma szansę zagwarantować sobie pierwsze miejsce w tabeli.
Tak, jeśli wygrają, zagwarantują sobie pierwsze miejsce w grupie. Jest to ważne nie tylko w kontekście losowania par kolejnej rundy, ale też z uwagi na aspekt psychologiczny. Taki sukces na półmetku na pewno wpływa korzystnie na morale drużyny.
Grzegorz Krychowiak. Polacy atakują. Ale szansa na prowadzenie! Ale to wybronił! Polacy będą wykonywać rzut rożny. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Już wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Klik! Maciej Rybus. Reprezentacja Argentyny atakuje skrzydłem z przodu, jest sporo miejsca. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Bramkarz bez większych trudności wybronił ten strzał z dystansu. Świetnie teraz piłka wysoko podana do Messiego. Argentyna w ataku. Piłka wybita z pola karnego. Jest szansa na kontratak. Milik. Dobrze się rozwija ten kontratak. Zabaleta. Złe podanie i strata w środku pola. Blisko pole karne, może strzelać. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza. Stwarzają sporo okazji, ale zdecydowanie muszą poprawić skuteczność.
I nastawić lepiej rozregulowane celowniki.
Wołgograd Arena to stadion domowy Rotoru Wołgograd, który pomimo sukcesu w lidze poważnie podupadł ze względu na długi i dopiero niedawno zaczął z powrotem piąć się w górę.
Mogący pomieścić nieco ponad czterdzieści pięć tysięcy widzów futurystyczny obiekt stanął na miejscu stadionu pamiętającego jeszcze lata pięćdziesiąte dwudziestego wieku.
Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Jakub Błaszczykowski. Łukasz Piszczek. Ma z kim rozegrać tę akcję. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Piszczek. Atak Polski. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Wybija tę piłkę głową na aut. Jakub Błaszczykowski. Oddalają grę od strefy obronnej. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Milik! I broni tę główkę, ale sytuacja! I piłka wybita do przodu. Mascherano. Nikt teraz nie przeszkadza. Drybluje w stronę bramki. Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul. Jak zareaguje? Żółta kartka dla reprezentanta Argentyny.
No, musi teraz uważać, bo kolejna oznacza oglądanie reszty meczu z szatni.
Grosicki! Ach, dobrze teraz interweniował. Świetnie ustawiony bramkarz.
Tak jest, w ostatniej chwili uratował swój zespół przed stratą bramki.
Milik.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej? Wprowadzają piłkę od razu do gry. Arkadiusz Milik. Dobiegła już końca pierwsza część spotkania. Do przerwy remis. Gwizdek sędziego zaczęli. Piłka już w grze.
Ostatnia połowa fazy grupowej dla tych drużyn, ostatnie rozstrzygnięcia.
Lewandowski. Dobra pozycja do oddania strzału. Jest szansa i znowu tylko napędzili rywalowi strachu.
Delikatnie rzecz ujmując, z celowaniem u nich dziś nie najlepiej.
Aguero. Swoją grą w pierwszej połowie zdecydowanie nie zachwycił.
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
Atak biało-czerwonych. Czy po tym strzale będą prowadzić? Tak, bramka! Zasłużenie prowadzą w tym spotkaniu.
Dominowali i ta bramka wisiała w powietrzu. Myślę, że to jeszcze nie jest ich ostatnie słowo.
No, naprawdę jest z niego wyborowy strzelec. Wyczuł, że bramkarz zrobi błąd i znakomicie to wykorzystał.
Zdecydowanie, choć pierwsza interwencja golkipera była całkiem niezła. Na drugi strzał nie mógł nic poradzić.
Piłka znowu w grze. Reprezentacja Polski prowadzi. Zabaleta. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. No i teraz przejęte podanie Grosickiego. Zieliński. Robert Lewandowski. Czy sobie poradzi? Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Był gdzie być powinien i oddalił zagrożenie od bramki. Jakub Błaszczykowski. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Sędzia pokazuje aut dla Polski. Pazdan. Strata w środkowej strefie boiska. Piotr Zieliński. Błaszczykowski. Jakub Błaszczykowski. Może uderzać na bramkę. Kapitalnie to obronił, choć wydawało się, że musi być bramka.
Znakomita interwencja bramkarza z takiej odległości, taki strzał i nie ma gola. Jak on to zrobił?
No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Krychowiak! Dobrze teraz bramkarz. To niesamowite. Od kilku minut próbują zagrozić rywalowi z rzutu rożnego. Z rzutu rożnego w pole karne nie udało się zbudować przewagi. Uderzenie? Był gdzie być powinien. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Piłka z rzutu rożnego. Milik! No, strzał główką, obroniony, pewna interwencja.
Powinni szukać innych sposobów. Takimi uderzeniami golkipera nie pokonają.
Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Pizarro. Robi się niebezpiecznie. No i udało się odzyskać piłkę. Przywilej korzyści Polacy wciąż przy piłce. Milik. Lewandowski. Dobrze. Okazja Lewandowskiego. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu! Wspaniały przykład dla jego kolegów.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca.
Goal for the visitors, number nine, Robert Lewandowski.
Polacy rozpoczną wrzutem z autu. Łukasz Piszczek. Błaszczykowski. Milik. Polacy atakują. Milik ładnie uwolnił się spod opieki. Karny dla Polski! Jest szansa! Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul. Piłka w siatce! Pewne, zdecydowane i co najważniejsze, skuteczne wykonanie rzutu karnego.
Strzelec dokładnie wiedział, co chce zrobić, nie zmienił decyzji i zrealizował plan w stu procentach.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Dobra interwencja obrony. I bramkarz był tam, gdzie powinien.
Klasowa interwencja naprawdę najwyższej próby.
Dośrodkowanie z narożnika boiska. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. I po odbiorze strata piłki. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. Posłał piłkę na dalszy słupek. O, nie wyszło to wybicie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. To niesamowite. Od kilku minut próbują zagrozić rywalowi z rzutu rożnego. Wrzutka w pole karne. <laughs> Kiepski strzał. Bramkarz nie miał z tym żadnych kłopotów.
Dobra sytuacja, niedaleko od bramki, to naprawdę trzeba było lepiej wykończyć.
Glik. Grzegorz Krychowiak. Piotr Zieliński. No, zastanawia się, czy nie strzelać. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes added time.
Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Piotr Zieliński. No, strzela! No proszę, ładnie to obronił. On jeden jeszcze walczy.
Nie poddaje się, choć jego zespół przegrywa. Poczucie dumy mu na to nie pozwala.
Dogranie piłki z rzutu rożnego. Sędzia po raz ostatni gwizdnął w tym meczu. No niestety, dzisiaj ulegli przeciwnikowi.